Siemanko kryptowariaty. Dzisiaj chciałbym szybciutko się zagłębić w temat, o którym ostatnio wam dość często trąbimy. Mianowicie chodzi mi tutaj o pasywne dochody z takich DEX-ów, czyli zdecentralizowanych giełd, Decentralized Exchange, w skrócie, jak Beets czy Spooky. Za chwilę pokażę wam krok po kroku właśnie na przykładzie tych dwóch giełd, jak można sobie szybciutko zainwestować i czerpać naprawdę fajne zyski z tych serwisów. Mówimy o tym ostatnio bardzo dużo, ponieważ to jest bardzo, bardzo ważne, żeby nie tylko nauczyć się wyszukiwać i inwestować w fajne i ciekawe projekty, ale również umieć je wykorzystać tak, aby one cały czas zarabiały. Co to daje? Już wam tłumaczę. Bo zauważcie, w momentach takich jak jakiś czas, dłuższy czas w sumie mieliśmy, czyli rynek niedźwiedzia, no teraz Bitcoin fajnie wyskoczył, no ale mieliśmy naprawdę bardzo długo właśnie ten rynek niedźwiedzia, nic się nie działo, wszystkie tokeny mniej więcej stały w miejscu, no i dalej mają dość atrakcyjną cenę, może nie wszystkie już, ale jeszcze jest naprawdę dużo fajnych tokenów, które dalej warto zakupić. Oczywiście okazja jest genialna, to jest po pierwsze, bo wszystkie te tokeny są praktycznie leżą na podłodze, są pół darmo, wystarczy sobie je podnieść i wrzucić w swoje portfolio. Jednak problem pojawia się wtedy, jeżeli na przykład wydaliśmy swoje wszystkie oszczędności przeznaczone na inwestycje wcześniej, na te tokeny, które już mamy, no i nie za bardzo mamy możliwość wydania kolejnych dolców, bo nie mamy skąd ich wziąć. Tutaj warto opracować sobie jakąś strategię zarabiania w krypto, nie tylko na różnicach cenowych. Wspaniałą opcją na coś takiego jest tajemna technika od CryptoBros, o której Krzychu wam wspominał w poprzednich filmach, czyli nauczyć się i zaplanować rozłożenie swoich tokenów na pasywne zarabianie. Tutaj blockchain Fantoma jest bardzo ciekawą opcją, ponieważ tokeny po odejściu André no spadły mocno w dół. Raz są dalej, dalej są w sumie na fajnej przecenie. I powoli wracają, co prawda, do sił, powoli wracają na swoje stanowiska, ale dalej można je naprawdę fajnie i tanio kupić. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna i my nie jesteśmy doradcami finansowymi. Przedstawiłem wam tylko jakiś tam pomysł i nasz sposób na zabawę w krypto. A więc zaczynamy szybciutko od Beetsa.
Mówiłem o Beetsie wcześniej w poprzednich filmikach, Krzychu też o nim dużo razy wspominał. Także powinniście już wiedzieć, co to jest, jeżeli śledzicie nasz kanał. Jeżeli nie, to zachęcam do przejrzenia sobie poprzednich filmów. A więc wchodzimy na stronkę BeetsFI. Tutaj wybieramy sobie, jak pewnie już sami zauważyliście, zakładkę Invest slash Farm. Tutaj macie naprawdę bardzo dużo farm do wyboru. Jedne są bezpieczniejsze, no drugie mniej bezpieczne, aczkolwiek płacą więcej procentów. Wspomniałem o tym w jednym ze wcześniejszych filmików. My tutaj zajmiemy się naszym ulubionym Fidelio Duetto. A więc klikamy Fidelio Duetto, a więc jak widzicie jest to pole, gdzie inwestujemy token Beets oraz Fantom. Jest to rewelacyjne połączenie tokenu giełdy i blockchainu, na którym jest ona połączona. Silne i bardzo dobre tokeny, niewielkie ryzyko i naprawdę fajne zwroty. Jak widać, proporcja jest tutaj 80% bitsów i 20% Fantomów. Jeżeli macie Fantoma i Beetsa w portfelu, możecie sobie sami manualnie wpisać ilościowo, ile chcecie zmienić. Jest to też forma przez nas proponowana, ponieważ koszty wtedy są bardzo niewielkie i praktycznie nic nie płacimy za zamienianie. Tutaj niestety, ponieważ w automatycznym może to być nawet aż do 3%. Ponieważ jeżeli na przykład macie samego Beetsa albo samego Fantoma, możecie wpisać sobie ilość, jaką chcecie zainwestować tylko tego tokenu, a Beets sam wam zamieni wasze tokeny na proporcjonalną ilość tokenu przeciwnego, czyli uwaga, jeżeli macie Fantoma, to pamiętajcie, że aż 80% ilości waszych Fantomów zostanie zamienione na Beets automatycznie. I wiadomo, jak Beets, no to 20% Beetsów zostanie zamienione na FTM. Jeszcze raz powtarzam, dużo bardziej się opłaca zamieniać to samemu, ponieważ koszty są wtedy mniejsze. Ja tutaj specjalnie dla Was założyłem taki ledger pokazowy, żebym mógł Wam na bieżąco pokazywać właśnie, jak to się robi. A więc klikamy sobie tutaj preview i tutaj Beets nam przedstawi takie summary, takie podsumowanie, ile w wartości dolarowej inwestujemy. Jakie mniej więcej będziemy mieli zyski w przeciągu tygodnia.
Zwróćcie uwagę natomiast na ostatni suwak, który powinien być przesunięty w prawo i powinien być zielony. BEETS nam tutaj bardzo ułatwia właśnie inwestycję tokenów, o których Wam Krzychu mówił, czyli tokenów F. Tutaj jest to F-Beets. A więc opcja ta nazywa się ZAP. I tutaj nam BEETS nawet tłumaczy, nasze BPT będą automatycznie zamieniane na F-Beets i dodawane do farmy. Dzięki temu maksymalizujemy zysk i oszczędzamy czas. Teraz klikamy Invest. Wiadomo, trzeba potwierdzić na Ledgerze, jeżeli macie połączonego Ledgera z MetaMaskiem, a powinniście mieć, jeżeli oglądacie CryptoBros, ponieważ jest to najbezpieczniejszy i najprostszy sposób na inwestycje krypto. Najpierw zatwierdzamy tokeny, a potem inwestujemy, więc dwa potwierdzenia na Ledgerze. Ponieważ jesteśmy na Fantomie, który jest bardzo fajnym, tanim i szybkim blockchainem, nic to nas praktycznie nie kosztuje i czasu też za wiele na to nie trzeba poświęcać. I to tyle. Nasze bitsy i fantomy już są zainwestowane i już dla nas pracują. Teraz co jakiś, na przykład co tydzień lub co dwa, nawet codziennie, możecie zbierać po prostu zyski i reinwestować. Oczywiście bardzo polecamy robić to jak najczęściej, ponieważ wtedy wszystkie nasze zyski się kumulują i tak naprawdę ten procent się zwiększa i mamy większe zyski. Krzysiek to wcześniej tłumaczył na jednym z filmików. To jakbyście sobie cofnęli, przejrzeli, to będziecie wiedzieć, o co chodzi z APR i APY. Oczywiście zyski możecie zbierać i reinwestować, na przykład z powrotem w tę samą farmę, co będzie dawało bardzo fajny efekt. Możecie inwestować je w inne tokeny, na przykład w metaversy i różne inne ciekawe projekty, które występują na launchpadach, o których też wam wcześniej wspominaliśmy. Także opcji jest naprawdę dużo, wystarczy naprawdę wejść na nasz kanał, czy tam na naszego TikToka, po prostu sobie przejrzeć i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Ok, teraz przejdźmy na Spooky. Wchodzimy na Spooky Swap Exchange, to też jest na blockchainie Fantoma. Spooky też jest to DEX, więc mamy podobne opcje jak na Bicie. Mamy farmy. Ja tutaj jednak pokażę Wam staking i jak na dwóch krokach zainwestować swoje BOO tokeny, aby zarabiały nam XBOO i potem stakeujemy XBOO, aby zarabiały nam kolejne tokeny naszego już wyboru. Tutaj jest dość spora lista do wyboru, więc kto co lubi. A więc wchodzimy w stake, tutaj mamy tokeny BOO. Klikamy tutaj plus, stake, dajemy max. No chyba że z jakiegoś powodu nie chcecie stakeować całości, no to dajemy inną liczbę tam, jaka wam się podoba i dajemy confirm.
Oczywiście trzeba dokonać odpowiednich potwierdzeń na Ledgerze, jak w poprzedniej sytuacji na Beetsie. No i mamy nasze BOO już zastejkowane. Teraz musimy zastejkować nasze XBOO, więc przewijamy tylko tutaj sobie troszkę niżej, wybieramy sobie, który token chcemy zarabiać. Jak wcześniej klikamy stake, potwierdzamy Ledgerem i voila! Teraz twoje tokeny BOO zarabiają XBOO, a XBOO zarabia nam wybrany przez nas token. W tym przypadku jest to właśnie ten token. No i to tyle by było na dzisiejszy film. Mam nadzieję, że tym, którzy byli nieco zagubieni w stakeowaniu i farmowaniu, rzuciłem trochę światła na to, jak to można robić, jak właśnie zarabiać przez tokeny Y i X. Dzięki serdeczne za wysłuchania, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jak zwykle proszę Was o serducho, jeżeli jesteśmy na TikToku, łapkę w górę, jeżeli jesteście na YouTubie, followa, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo tutaj naprawdę informujemy i zawiadamiamy jak najwcześniej się da o najfajniejszych okazjach w kryptoświecie. Dzięki serdeczne, pozdrawiam jeszcze raz gorąco.